Na początku życia małżeńskiego męża zachwycały małe dzieci. Szczególnie te ubrane w urocze ubranka, pasujące do dorosłych. Kiedy Marina patrzyła na jego reakcję w postaci rozlewającego się uśmiechu, ona sama mimowolnie się uśmiechała. Dzieci też kochała i bardzo ich pragnęła. I młoda kobieta była pewna, że z Igora wyjdzie najlepszy tata. Ale często w życiu wszystko dzieje się inaczej, niż byśmy chcieli. Oczekiwania rozbijają się o trudności finansowe. Mąż nie zastanawiał się nad tym, że dziecko wymaga wydatków, a ładne ubranka kosztują nie grosze. Ale na początku nie było o czym myśleć. Z finansami u małżonków było wszystko dobrze. Igor pracował w agencji marketingowej i dostawał dobrą pensję. Marina była kosztorysantką w firmie budowlanej i także zarabiała nieźle. Żyli dobrze i nie oszczędzali na drobiazgach. Ale dla pełnego szczęścia chcieli kupić mieszkanie. Ale się nie odważyli, ponieważ musieliby się w czymś ograniczyć. Ale tu z pomocą przyszli rodzice żony. Mieli oszczędności na czarną godzinę i postanowili je przeznaczyć na coś jasnego. A mianowicie na przestronne i jasne dwupokojowe mieszkanie, które dzieci już sobie wypatrzyły. Tak, Marina i Igor nie tylko marzyli, ale też oglądali opcje, licząc na cud. Mówi się przecież, że wszechświat pomaga. I w tym przypadku wszechświat przekazał swoją pomoc poprzez rodziców żony. Nie mogli patrzeć na smutne twarze dzieci. Zwłaszcza gdy Marina wzdychała, mówiąc, że chyba nigdy nie zdecydują się na duży kredyt hipoteczny. Tym bardziej, że na razie nie mają wystarczających oszczędności. W efekcie rodzice dali więcej, niż mogli liczyć młodzi, pełną cenę mieszkania. Jak się mówi, pomagać to pomagać. Po co się drobić? Niech dzieci mają dobre życie. Młodzi nie wierzyli swojemu szczęściu. A gdy w to uwierzyli, to policzyli, że własne środki przeznaczą na zakup samochodu na kredyt. Igor bardzo chciał mieć samochód. Nawet ze względu na status powinien go mieć. Mógł go wcześniej kupić, ale nie mógł się zdyscyplinować. Wydawał praktycznie całą pensję. No już, jesteśmy ludźmi rodzinnymi, czas poważnie podejść do życia, jakoś powiedział Igor. Pora, jak dorośli, zająć się oszczędzaniem, a nie przepuszczać całej pensji. Marina była tylko za tym. Już dość, nawywijaliśmy się, narozrabialiśmy. Pora urządzać rodzinne gniazdko. A samochód też do tego należy. Przydatna rzecz w gospodarstwie. I równocześnie z mieszkaniem wzięli też kredyt na samochód. I nic, żyli nawet lepiej, niż mogli sobie wyobrazić. Pieniędzy wystarczało na wszystko, a nawet poziom życia stał się wyższy. Teraz mieli samochód. Nie trzeba było w razie czego wzywać taksówki. Gdy młodzi ludzie zrozumieli, że w niczym się nie ograniczają i można powiększać liczbę członków rodziny, postanowili mieć dziecko. Znowu, wszystko za obopólną zgodą. Oboje małżonkowie byli szczęśliwi na samą myśl, że w ich rodzinie pojawi się maluch. Nawet nie zdążyli przemyśleć, kiedy lepiej pójść na konsultację do lekarza. Okazało się, że wszystko samo z siebie się udało. Igor chodził nadęty jak indyk. Wkrótce zostanie tatą. Brawo, prawdziwy mężczyzna. A Marina męczyła się z nudnościami, uciekała od silnych zapachów i chodziła czterdzieści minut pieszo do pracy, bo ją kręciło. Ciąża przebiegała dość niespokojnie, ale wytrzymała, na zewnątrz nie pokazywali, że jest ciężko. Oni z Igorem starali się budować wizerunek idealnej rodziny, w której wszystko jest lepsze niż dobrze. Przynajmniej żonie wydawało się, że to robią na pokaz. I dopiero później zrozumiała, że to był pierwszy sygnał ostrzegawczy. Mąż po prostu nie chciał się napinać. Przecież jeśli żonie jest źle, to trzeba jej w czymś pomóc. A jeśli powiedzieć, że spacery są dobre dla dziecka, to to nie ignorowanie problemów, tylko troska. W efekcie do porodu młoda rodzina była pokazowo wzorowa i szczęśliwa. Małżonkowie słodzili się przy cudzych dzieciach, nie rozważając, że wkrótce będą mieć swoje i będą kupować mu słodkie rzeczy. Ale gdy żona poszła na urlop macierzyński i urodziła, wszystko stało się mniej gładkie. Marina siedziała w domu, nie było komu pokazywać, że u nich wszystko dobrze i zaczęły się kłótnie na tle finansów. Igor niespodziewanie postanowił zrealizować swoje marzenie, stać się dorosłą rodziną, która nie marnuje pieniędzy. Żona tak to zrozumiała, bo on stał się skąpy. Teraz mąż był żywicielem rodziny i najbardziej pracującym w domu. Musiał codziennie chodzić do pracy i zdobywać pieniądze. A żona dostawała zasiłek macierzyński, który, według niego, powinien wystarczać na wydatki na dziecko. I gdy Marina prosiła męża o pieniądze, on nie rozumiał, dlaczego nieracjonalnie wydaje zasiłek. To przecież małe dziecko. Ono nie potrzebuje wiele, szczerze się dziwił. Na początku Igor tłumaczył żonie, że muszą planować wydatki, skoro jej nie wystarcza. Uważał, że dostając pieniądze, wydaje je na niepotrzebne rzeczy. Ale Marina się sprzeciwiała, przecież ona siedzi całymi dniami w domu i wychodzi tylko na spacer na podwórko. Nie ma czasu na dbanie o siebie. A jeśli wychodzi do sklepu, to tylko do najbliższego i na krótko. Kupuje tylko to, co najbardziej niezbędne. Prosiła, żeby mąż pokazał jej chociaż jedną niepotrzebną rzecz. Koleżanki dają jej odzież dla niemowląt, a ona kupuje tylko minimum. Nie ma mowy o nowej, ładnej odzieży dla maluszka. A przecież przed narodzinami mąż chełpił się, Że dziecko będzie ubrane tylko w najlepsze ubranka. On jeszcze nie chodzi, odpowiadał mąż. W wózku nikt go nie widzi. Po co marnować pieniądze, skoro on za miesiąc z tego wszystkiego wyrośnie? Można byłoby się zgodzić co do ubrań, ale on nie dawał pieniędzy nawet na najbardziej niezbędne rzeczy. O wszystko musiała błagać. Marina nie mogła zdecydować, co ważniejsze kupić z zasiłku, jedzenie dla dziecka czy pieluchy. Na pieluchy oczywiście nie trzeba się rozrzutniczyć, orzekł mąż. Używaj pieluch tetrowych, to zdrowe dla skóry. Pieluszki tetrowe oddała jego ciotce. Gdzieś zdobyła duży kawałek i nie wiedziała, co z nim zrobić. I to ona powiedziała Igorowi, że pieluchy jednorazowe to zło współczesne, drogie i szkodliwe. A pieluszki tetrowe można prać. Przy czym proszki do prania, nawet dla dzieci, są szkodliwe. Pieluszki i pieluszki tetrowe lepiej prać szarym mydłem, żeby u dziecka nie było alergii. Jedyna radość, że mieszkają we własnym mieszkaniu. Gdyby wynajmowali, Marina nie wie, jakby sobie poradziła. Mąż krytykował każdą groszówkę. Miało się wrażenie, że wszystkie wydatki musi ponosić tylko żona. A jemu potrzebne są pieniądze na benzynę, na jedzenie. Przecież ma ciężką pracę, mózg musi być dobrze odżywiony, żeby zarabiać pieniądze, ale gdzie te zarobki szły, żona nie rozumiała. I po co one są potrzebne, skoro nie można ich wydawać? Z trudem wypraszasz na dziecko, a potem mąż patrzy na ciebie wilkiem. Maluch nadal pozostawał poza finansowymi zobowiązaniami taty, który uważał, że państwo już się o nim zatroszczyło i rodzicielskie pieniądze mu nie są potrzebne. Dziecko karmione piersią potrzebuje tylko matki, która dostaje zasiłek macierzyński, nic więcej nie jest potrzebne. A potem zaczęli wprowadzać do diety przecierki owocowe. Wydawało się, że jedzenie dla syna będzie kupował tata, ale i tu nic z tego. To są konserwy, te same owoce, twierdził mąż. Kupuj owoce i rób z nich przecierki, to zdrowsze, doradzał. Dobry pomysł i można powiedzieć, że ojciec dba o zdrowie maluszka. Ale radami go nie nakarmisz. A gdy żona prosiła o kupno owoców lub warzyw, mąż mówił, że to za drogie i po prostu ich nie kupował. Masz zasiłek macierzyński na dziecko, to z niego wydawaj. Ale zasiłek jest bardzo mały, sprzeciwiała się żona. Myślisz, że mi to wystarcza na owoce? Zwłaszcza gdy dziecko choruje i potrzebne są leki. Zamiast pomocy Igor poradził lepiej opiekować się synem, żeby ten nie chorował. I w zasadzie nie rozumiał, jak dziecko, które prawie cały czas przebywa w domu, może chorować. Dla niego niemal odkryciem było, że żona chodzi na plac zabaw i rozmawia z innymi mamami. Ale nawet gdyby zamknąć dziecko w domu, to wirus mogą przynieść dorośli.
Marina nie zamierza izolować maluszka tylko dlatego, że mężowi drogo kupować owoce. Niezadowolenie żony rosło, ponieważ faktycznie oni z mężem żyli w dwóch różnych rzeczywistościach. Ona próbowała przeżyć z dzieckiem z zasiłku macierzyńskiego i jednocześnie wykonywać wszystkie prace domowe. A mąż zarabiał pieniądze, które wydawał tylko na siebie. Igor uważał, że skoro żona siedzi w domu, to powinna tam wszystko zdążyć zrobić, a pieniądze jej nie są potrzebne. Mąż spokojnie funkcjonował w swoim świecie, wystarczało mu na wszystko i nie widział nic katastroficznego w sytuacji finansowej rodziny. Jakby dowodząc, że u nich wszystko jest dobrze i mogą sobie na coś pozwolić. Igor z kolejnej wypłaty kupił to, o czym od dawna marzył, drogą wędkę. Mówił, że teraz nie będzie się wstydził jeździć z kumplami na ryby. Żona była w szoku, znowu powiedziała, że nie starcza im na życie, dziecka nie ma czym karmić, a on pozwala sobie na takie drogie zakupy. Igor się zdenerwował, mówiąc, żeby przestała ciągle narzekać. Potem się zlitował i rzucił żonie pięć tysięcy. To chyba wystarczy, mam nadzieję, zapytał niezadowolony. Ogólnie kręć się jak chcesz albo proś o pomoc swoich rodziców, oni też powinni się zająć wnukiem. Marinie chciało się płakać, ale wtedy przyszedł znajomy męża. Mąż nie mógł się doczekać, żeby pochwalić się wędką, więc żona musiała trzymać emocje na wodzy i udawać, że w ich rodzinie wszystko jest dobrze. Słowa męża bardzo zraniły młodą kobietę. Było nieprzyjemne, że tatuś odmawia wypełniania swoich obowiązków, próbując przerzucić troskę o maluszka na babcię i dziadka. Przy czym własnej matki nie ruszał. Ona jest starsza, ma mało pieniędzy. W każdym razie żona nie uważała za normalne, że jako zamężna kobieta musi prosić kogoś o pieniądze. Też było jej niezręcznie zwracać się do swoich rodziców. Nie chciała im pokazać, że w jej rodzinie nie wszystko jest tak gładko, jak się wydaje. Chociaż jednoznacznie trzeba było coś zmienić, Maryna nie odważyła się poważnie porozmawiać z mężem. Wszystkie poprzednie próby pokazywały, że Igor nie zamierza ustępować. Czyli dalsza eskalacja groziła doprowadzeniem do rozwodu. Zostawienie dziecka bez ojca było przerażające. Chociaż jaki on ojciec, tylko na papierze. Pobawi się z nim, ale tylko troszeczkę. Syn jest jeszcze taki mały, nie chce się z nim użerać. Jak podrośnie, to można go zabrać na ryby. A ta cała pieszczotliwość to sprawa dla kobiet. Młoda matka pocieszała się, że syn trochę podrośnie i wszystko się zmieni. Tatuś będzie z nim zainteresowany i zacznie się nim przejmować. Trzeba było tylko poczekać. Ale ile? Syn już chodzi, mówi. Według Palyni to właśnie teraz jest najbardziej interesujący czas. Nie można się nie zachwycać osiągnięciami maluszka.
Ale męża nic nie ruszało. Z każdym dniem stawał się większym skąpcem. Wszystko tylko dla siebie. I pewnego dnia przesadził. W ten dzień mąż wrócił do domu z zakupami. Żona już się ucieszyła. Rzadko Igorowi z własnej inicjatywy coś kupuje do domu. Chciała go już pochwalić za to i obsypać podziękowaniami. Ale gdy podeszła do toreb, mąż od razu ją zatkał. Produkty kupiłem tylko dla siebie, poinformował. Maryna zbaraniała. Zaskoczona zapytała, a czym ona z dzieckiem ma się żywić. Igor kolejny raz powtórzył, że żona musi sama sobie radzić. Ma przecież zasiłek macierzyński. Niech go rozdysponowuje jak chce. Ale na swoje produkty musi kupować osobno. Wtedy cierpliwość żony się wyczerpała. Obserwując, jak mąż układa produkty w lodówce, zapytała. Co teraz nawet gotować mu nie trzeba, on wszystko sam. Tak, mogę sam podgrzać, odpowiedział Igorowi z ironią. Ciekawe, mieszkamy razem, ale jemy osobno, zaśmiała się żona. A środki czystości mam kupować na dwoje. I inne drobiazgi, które są potrzebne w gospodarstwie. Czemu nie kupiłeś sobie mydła i papieru toaletowego? Zrozumiała. Wybuchła awantura. Żona, nie powstrzymując się, wypowiedziała wszystko, co się w niej nagromadziło. A mąż uspokoił ją, rzucając jej dwa tysiące, które życzyłby jej połknąć. Maryna nie chciała wziąć tych pieniędzy. Banknoty upadły na podłogę, a ona niespodziewanie poczuła ulgę. Wreszcie zrozumiała, co ma robić. Wynoś się, nie mamy już nic wspólnego, powiedziała spokojnie. Składam pozew o rozwód i nie ma o czym dyskutować. Mąż oświadczył, że nie zamierza się poniżać i poszedł pakować rzeczy. Tego samego dnia wyjechał do matki, a po godzinie zadzwoniła teściowa, by dowiedzieć się, co się stało. Synowa opowiedziała jej wszystko, a do jej zaskoczenia teściowa stanęła po jej stronie. Ale była to tylko moralna pomoc. Finansowo nie mogła uczestniczyć i tylko skrzyczała syna. Ale na Igorze to nie zrobiło większego wrażenia. Podjął jakieś śmieszne próby, by się pogodzić, ale Maryna nie chciała ratować małżeństwa. Rozwód ostatecznie doszedł do skutku dość spokojnie. Mieszkanie zostało żonie. Na szczęście pieniądze na nie podarowali jej rodzice, co miało potwierdzenie, rodzice nie potępili córki. Matka pomagała z dzieckiem, a Maryna wróciła do pracy. Teraz miała wystarczająco pieniędzy na wszystko i żałowała, że wcześniej tego nie zrobiła. A mąż pokazał się w całej okazałości. Po rozwodzie ani razu nie interesował się swoim synem. Dochodziły od niego tylko alimenty. Czym zajmował się Igorowi i jak ułożyło się jego życie, Maryna nie wie i nie było jej to interesujące. Poznała w pracy innego mężczyznę i za niego wyszła.
Nowy mąż nie rzucał słów na wiatr, ale od razu pokazał się jako prawdziwy mężczyzna. Pokochał syna żony i zaczął się nim opiekować jak własnym, a wkrótce będą mieli też wspólne dziecko. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie. Nie zajmie Wam to dużo czasu, a dla mnie jest to bardzo ważne. Do następnego spotkania.